Moi drodzy, obiecałam, że nagram odcinek specjalny z okazji pierwszych urodzin programu Mówiąc Inaczej. I taki właśnie nagrałam. Będę w nim odpowiadać na Wasze pytania. Zapraszam. Pierwsze pytanie pyta Marek Klin. Jaką część Twojej opinii na temat drugiej osoby stanowi znajomość poprawnej polszczyzny? Jakby to powiedzieć? No, jeżeli ktoś w rozmowie ze mną robi błąd za błędem, to wiadomo, że jakaś ta opinia jest gorsza niż w przypadku osoby, która posługuje się wzorcową polszczyzną. Natomiast też nie przesadzajmy. Nie jest tak, że jak ktoś w rozmowie ze mną zrobi błąd, to odwracam się i idę w swoją <laughs> stronę. No tak nie jest. No. Sama robię błędy. Dajcie spokój. Kolejne pytanie zadał Fan Slimy albo Fun Slimy, czytając po polsku. Czym się teraz zajmujesz poza prowadzeniem kanału? <laughs> Czym ja się nie zajmuję? E, a tak mówiąc poważnie, mówiąc inaczej poważnie, e, to pracuję w sieci zrzeszającej twórców znanych z serwisu YouTube. Sieć nazywa się LifeTube. I mam tam stanowisko menadżera, więc można powiedzieć, że jestem menadżerem tych gwiazd. Niektórych gwiazd, bo pozostałych menadżerem jest moja koleżanka, która <laughs> siedzi tuż obok. Znaczy nie teraz, tylko w pracy. Praca polega na tym, że wspieram, pomagam twórcom. Jeżeli coś im się zepsuje na YouTubie, na przykład reklamy się nie wyświetlają albo jakiś inny problem się pojawi, to prędzej czy później piszą do mnie i ja staram się ten problem rozwiązać. Kolejne pytanie zadał Adam i tata. Czy też zadali Adam i tata, albo zadał Adam, albo tata, nie wiem kto zadał. <laughs> Nieważne, pozdrawiam ich obu. Najgłupsze pytanie, jakie kiedykolwiek ktoś ci zadał. Muszę przyznać, że naprawdę dostałam ich mnóstwo takich głupich. Takich głupich, że nie wiedziałam, czy ktoś sobie roi, robi jaja, czy ktoś naprawdę tak, tak, takie ma wątpliwości. <laughs> I też takie jedno z najgłupszych pytań, jakie kiedykolwiek ktoś mi zadał, pojawiło się pod odcinkiem, w którym prosiłam Was, żebyście zadawali mi pytania. I proszę bardzo, oto i ono. Ginea Pik pyta. A mnie intryguje, czy nie masz czasami odczucia, że ludzie, z którymi rozmawiasz, starają się mówić bardziej poprawnie, będąc w Twoim towarzystwie, przez co mogą wydawać się spięci i nienaturalni? Rzeczywiście czasami mam takie wrażenie i e, sami moi rozmówcy się do tego przyznają. To znaczy mówią mi, to stresuje mnie to, że tu jesteś, w ogóle nie wiem jak mam powiedzieć, normalnie to bym wiedział i się nie przejmował, a teraz zastanawiam się nad najprostszym słowem. Ej.
Nie wiem, dlaczego tak jest. To znaczy, nie róbcie tak, <laughs> nie miejcie tak. Ja też robię błędy, niech to do Was dotrze prędzej czy później, ale niech dotrze. Więc jeżeli komuś się coś przydarzy w moim towarzystwie, no to nic się złego nie dzieje. A, a przez to, że się tak stresujecie, to popełniacie tych błędów pewnie więcej niż popełnilibyście, gdybyście rozmawiali z kimś innym niż ja. Więc apeluję o zachowanie tutaj zdrowego rozsądku i luzu, luzu, luzu. P C pyta, kto oprócz Ciebie bierze udział w produkcji, mówiąc inaczej? Odpowiedź brzmi Łysy. Nie wiadomo kto zero zero pyta, kto to Łysy i czy się kiedyś pokaże. Łysy to mój operator oraz montażysta. Siedzi też tutaj naprzeciwko mnie i się cieszy. Jak zwykle ma ten zaciesz irytujący.
A mogę do nich pomachać?
Możesz pomachać.
Macham do nich. E, tak macham do nich.
Czy się kiedyś pokaże? Pokazał właśnie dłoń, a twarzy raczej nie pokażę, bo
Nie ma co oglądać.
nie, no, nie ma takiej potrzeby. Jest to mój program i w tym programie występuję tylko ja. Może kiedyś zmienię tę konwencję, może kiedyś zaproszę kogoś. O, ktoś mnie też pytał, czy w odcinku specjalnym pojawi się profesor Bańko. Nie, nie pojawi się, ale może w innym się pojawi. No zobaczymy, zobaczymy, nie mówię nie. A póki co łysy, łysego miejsce jest po drugiej stronie kamery i na razie niech tak zostanie. Sarkastyczny Krzychu. Jak dużo czasu zajmuje Ci przygotowanie się do odcinka pod względem merytorycznym? No, różnie to bywa. Czasami przygotowanie się zajmuje mi mało czasu, to znaczy godzinę na przykład, bo, bo te zagadnienia, które chcę poruszyć, są mi dobrze znane i, i muszę zajrzeć tylko do notatek czy też słowników, żeby się upewnić, że to, co powiem, jest słuszne. A w skrajnym przypadku ym, zdarza się, że muszę kilka razy odwiedzić bibliotekę, no i wtedy czas wydłuża się do kilku godzin. Piotrek Vlog jeszcze pyta, jak długo trwa nagrywanie jednego odcinka. No, samo nagrywanie, czyli ym, rozstawienie sprzętu i nagranie materiału, to tak średnio godzina. Tak, mój rekord to siedemnaście minut, ale najdłużej to chyba ponad godzinę. Natomiast jeżeli dołożymy do tego dojazd, czasami godzina, czyli w obie strony to dwie godziny. No i też przygotowanie merytoryczne, o którym przed chwilą powiedziałam, no to się robi z tego cały dzień roboczy.
A gdzie montaż?
A, jeszcze montaż! Montaż to tak różnie. Też rekord to chyba z dwadzieścia minut, ale zdarza się, że i trzy godziny. M dwa S C pyta, ile masz wzrostu? I polonistyka to był świadomy wybór czy przypadek? I teraz przejdę do podobnego pytania. Patrycja Jakubów pyta, jaką specjalizację na studiach wybrałaś? Polonistyka to był świadomy wybór. Zawsze chciałam pracować jako dziennikarka, ale dowiedziałam się, że żeby zostać dobrym dziennikarzem, nie należy iść na dziennikarstwo, <laughs> tylko należy wybrać filologię polską, a następnie zrobić dwuletni kurs dziennikarstwa. I to najlepiej przygotuje do tego zawodu.
Po czym okazało się, że Uniwersytet Warszawski dostrzegł potrzeby młodych Polaków i wyszedł naprzeciw ich oczekiwaniom, stworzył, stworzył specjalizację medialną, która przygotowywała do mm, bycia dziennikarzem, do, do pracy w mediach. Więc z tej oferty skorzystałam. I taka tutaj oto jestem. Filologia dla mediów, tak się nazywa ta specjalizacja. Polecam. Trochę tak chaotycznie nagrywam ten odcinek specjalny, no ale co mam zrobić? Znalazłam trochę czasu, to pomyślałam, dogram coś. Znajduję się akurat na łące, na której nagrywałam odcinek czwarty, ten o pleonazmach, czyli maśle maślanym. Przejeżdżałam w okolicy, pomyślałam, a wstąpię, zobaczę, co słychać. Wygląda to trochę inaczej niż rok temu. Jest trochę zimniej, być może dlatego, że mamy sierpień, a nie maj, a właśnie w maju nagrywałam tamten odcinek. No ale co, no, sentyment jest. W tej scenie chciałabym Wam serdecznie podziękować za to, że tyle ze mną wytrzymaliście, bo rok to szmat czasu jednak. Co prawda jest Was trochę mniej niż na początku, ale tym bardziej należą się Wam podziękowania i bardziej Was doceniam, ponieważ no, to nie jest łatwa sprawa, żeby mnie słuchać, słuchać i wysłuchać. A Wy jednak to robicie. Nawet jeżeli przewijacie od razu do suchara, to i tak Wam dziękuję. Nawet jeżeli oglądacie mnie bez głosu, to i tak Wam dziękuję. Nawet jeżeli oglądacie mnie tylko po to, żeby napisać negatywny komentarz pod filmem, to i tak Wam dziękuję. Z ogłoszeń parafialnych. Jeżeli zdarzy się sytuacja, w której spotkacie mnie na ulicy i odważycie się porozmawiać, zapytać o coś, to nie przejmujcie się moją miną. Znaczy, zazwyczaj przypomina ona minę kota defekującego na pustyni. A wynika to z tego, że takie sytuacje zazwyczaj mnie krępują po prostu, bo ja nie wiem, do której grupy osób należycie, a mam takie dwie grupy. Jedna grupa to ludzie, którzy są nastawieni pozytywnie, którzy gratulują mi, dziękują, życzą sukcesów, a druga grupa to osoby, które zazwyczaj pod filmami piszą zdania w stylu, tu zacytuję, jak cię spotkam na ulicy, to ci zapierdolę. I na koniec odcinka specjalnego element edukacyjny, bo nie może tak być, że nagrywam odcinek bez elementu edukacyjnego. Otóż pod odcinkiem, w którym prosiłam Was o to, byście zadawali mi pytania, znalazłam taki komentarz. Proszę bardzo. Drogi autorze tego komentarza, tę kurwę ze środka trzeba wydzielić przecinkami, dlatego że stanowi ona wtrącenie do tego zdania, a wtrącenie wydzielamy przecinkami. Jasne? Proszę bardzo, nie ma za co. Służę uprzejmie. O interpunkcji jeszcze opowiem w programie, ale to w niedalekiej przyszłości. Zapraszam. To teraz już naprawdę koniec, koniec odcinka specjalnego. Jeszcze raz Wam dziękuję. Widzimy się za dwa tygodnie, chyba że uda mi się nagrać coś wcześniej, ale zobaczymy, jak to będzie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.
Odcinek ten będzie specjalny także pod tym względem, że nie będzie w nim suchara. No wiecie jak jest, byłam na urlopie, nie chciałam siedzieć przed komputerem, no to nie znalazłam niczego fajnego. Wy też mi nic fajnego nie wysłaliście, bo muszę przyznać, że bardzo dużo e, sucharów otrzymuję właśnie od Was, moich widzów. Niektóre z tych sucharów są naprawdę dobre, a za pozostałe też dziękuję. <laughs>